Siemanko, witam Was na moim kanale. Dzisiaj wracamy do porządków. Chcę skończyć ten dół. Tu mam torbę, zaraz pokażę, co mam w tej torbie. Są ciekawe rzeczy. Kilka przyrządów, Pimpek. On za bardzo mnie nie lubi, więc nie będę się zbliżał. Kontroluje mnie. Tutaj torba. Wziąłem kilka przydatnych rzeczy do, do robienia filmików. Statyw, GoPro, zobaczymy. Mały pomocnik do nagrywania, żeby odwaga była dobra. To tyle. Miejmy nadzieję, że Pimpek sobie już pójdzie. Dobra, jestem na stanowisku pracy. Zacznę od wyciągania szuflad. Z takich ciekawostek powiem wam, że niektóre mnichy robiły gniazda z patyków, a niektóre po prostu wywalone i, i tych gniazd nie robiły. A sobie to dam na kubkę, później to dam do jednego z takich woreczków i będzie gotowe. Pokażę wam zaraz. Muszę patrzeć, czy tu jakichś myszy nie ma. E, pokażę wam zaraz, co mi kurier przywiózł. Wydałem na to trzysta pięćdziesiąt złotych. Możecie obstawiać, co to mogło być. I ostatnie. Dajcie znać. O, a tu nie ma. Dajcie znać, jak u was przygotowania do lęgów idą. Czy macie papugi w pomieszczeniach, czy w wolierach, jak to wygląda u was. Powiem wam, sprawdzałem pogodę. I co? O, Pimpek szczeka znowu. Sprawdzałem pogodę i prawdopodobnie gdzieś na początku kwietnia przeniosę papugi. Tu mam folię rozerwaną, więc to też pewnie będę musiał wymienić i, i wtedy powiedzmy, jak papugi będą od kwietnia tutaj, to jeszcze folia będzie, żeby tak tutaj wiatr nie hulał. Jak widzicie, mam paczki. Przyszło, coś przyszło za trzysta pięćdziesiąt złotych. Zaraz zobaczymy, co można kupić papugom za trzysta pięćdziesiąt złotych. Widzicie, hodowla nimf. Piszę, że pięć kilo. Tutaj mamy mieszankę do kiełkowania. Okej. Domyślam się, że to ma być reszta mojego zamówienia. Czyli to jest piętnaście kilo plus pięć plus pięć tego, to jest dwadzieścia. O Boże. I I ostatnie. Wybrałem teraz karmę dla mniejszych papug. Krówka. Zrobimy dzisiaj test kamerki, którą mam na głowie. Zaraz ją włączę i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Dobra, wielki test kamerki. E, miejmy nadzieję, że zadziała. Nie wiem, czy widzicie to, co powinniście widzieć. Tam trochę niżej. Zakładam rękawiczki. Miski będę odkładał. Dobra, szuflady wyczyszczone. Teraz muszę trochę popracować nad budkami. Wymiotę to, to co się da, to powyjmuję. Zobaczcie, Pimpek mnie pilnuje. Dobrze, że jest za siatką, to się go nie boję. Eee, mamy, powiedzmy, pierwszą budkę ogarniętą. Cześć, Pimpek. Dobra, budki ogarnięte. Teraz biorę moje narzędzie pracy nowe i będę wygarniał tutaj te syfy.
Dobra, jak się spodziewałem, biorę szpachelkę, wbijam tam do środka i, i taka mnie praca czeka. No niestety, trzeba się trochę poschylać. Niby to jest metr wysokości, ale... Dobra, jestem w środku. Tak jak mówiłem, e, popadało trochę tutaj do środka i, i trzeba to... Zobaczcie, jest mokre. Płyta jest mokra, więc ja to wybiorę i e, to będzie mogło wyschnąć i za kilka dni będę mógł to wszystko ładnie wydezynfekować. Słuchajcie, jaki motyw dziwny, zobaczcie. Nie wiem, czy zobaczycie, czekajcie. W tym miejscu woliera nie styka się z płytami. Czyli musiało się stać to, że te płyty tutaj na tym rogu mi opadły. I w tym miejscu woliera mi się w ogóle nie styka. Się zrobiła duża przerwa. Dobra, słuchajcie, pierwszy boks jest gotowy. Nie wiem, ile mi to zajęło, ale trochę tak. Słuchajcie, dwie takie szybkie ciekawostki odnośnie budki. Oprócz tego, że jest tutaj obsrana przez papugi, to... Ale to nie jest ciekawostka, mam dwie inne. Zobaczcie, jak się fajnie sprawdza montowanie siatki tutaj na takie paski z sklejki. Jak używałem innego drewna lub czegoś drewnopodobnego, to mi papugi to rozwalały, a tutaj, jak widzicie, nawet mnichy sobie z tym nie radzą, więc bardzo polecam. A druga ciekawostka to jest właśnie tutaj te folie od Poczty Polskiej, które służą do naklejania na paczki. Tutaj zrobiłem sobie własny wzór. E, o, Pimpek idzie, żeby mnie nie zaatakował. Zrobiłem sobie własny wzór No nie, obsikał mi worek. Się wykluwa, to zapisuję sobie tutaj. Jeżeli się pojawia jajko, zapisuję sobie tam. Ewentualnie z boku mogę wpisać datę potencjalnego wylęgu. Słuchajcie, mam dwa boksy gotowe. Syreny wyjął. Nie wiem, czy z tego powodu, że w końcu do roboty się wziąłem. Ale chyba raczej nie. Pewnie jakiś wypadek lub coś się pali. Kolejny boks i z tymi boksami idzie o wiele łatwiej. Mam specjalną technikę. Najpierw wybieram to, co mogę, czyli praktycznie do samego końca, bo jest to taki zwykły, e, sypki towar. E, a tamto e, wchodzę do środka. Mam takie wiadereczko. Ładuję do wiadereczka, wychodzę e, i gotowe. Słuchajcie, udało się skończyć. Nie wiem, czy będzie widać. Tak przejdę tylko, żebyście widzieli, że zrobiłem. O, udało się. Trochę patyków mam, ale te patyki są do wywalenia. Papugi staną nowe. I co? Eee, jutro, nie, jutro jest przerwa. W sobotę wracam z tą stroną, ze stroną prawą. Wiem, że te filmiki może nie są porywające, ale tak wygląda życie na hodowli, że nie zawsze jest fajnie. Tylko czasem trzeba trochę popracować i jest w miarę nudno. Jak widzicie, robi się coraz czyściej. Będziemy jeszcze odkurzać, dezynfekować i będzie trochę zabawy. Przed lęgami mamy dwa tygodnie, powinniśmy się wyrobić. I proszę Cię o zostawienie łapki do góry, zostawienie suba, napisz komentarz. Bardzo fajnie mi czyta się Wasze opinie. Na wszystkie odpowiem. I co? Widzimy się w kolejnym odcinku. Pa!